Witaj w miniserii mojego podcastu, której celem jest nie tyle zrecenzowanie książki, co określenie, czy ta książka ci się spodoba, czy też ci się nie spodoba. Dzisiaj na tapet biorę książkę Pierre'a Lemaitre pod tytułem Do zobaczenia w zaświatach. Czy ta książka ci się spodoba, albo czy jest to książka dla ciebie? Jeśli szukasz książki, która opowiada o Francji, która opowiada o latach powojennych, po I wojnie światowej, czy książki dziejącej się mniej więcej około roku XX wieku, to jest to książka dla ciebie. Dodatkowo, jeśli chciałabyś albo chciałbyś pozostać w tym klimacie dłużej i szukasz serii książek, to jest to pierwszy tom trylogii, która osadzona jest właśnie w latach międzywojennych. Mniej więcej, bo ostatni tom, trzeci, sięga już czasów II wojny światowej i państwa Vichy. Natomiast te dwa pierwsze tomy dzieją się jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym. Ta książka spodoba Ci się też wtedy, kiedy liczysz na taką książkę poruszającą ważne tematy, ale poruszającą je w sposób lekki, bez wchodzenia w taką bardzo głęboką, mroczną psychologię człowieka. Tutaj postaci są dość jednoznaczne, ich motywacje też są jednoznaczne i czytelnik nie ma rozterek moralnych, której postaci kibicować, którą polubić, a której nie polubić. To jest w ogóle bardzo ciekawie przedstawione, bo nie wgłębiając się oczywiście w treść, książka jest też pewnego rodzaju kryminałem i są tutaj wątki intrygi finansowej, nawet dwóch intryg prowadzonych przez dwie różne strony. I czytelnik nie ma dylematu, po której z tych stron powinien się opowiedzieć. Natomiast nie spodoba ci się ta książka, jeśli liczysz na taką książkę, która rzeczywiście opisuje to, co się działo po I wojnie światowej we Francji, albo opisującą wojnę w taki brutalny sposób, taki dosłowny sposób. Ta książka jest utrzymana w pewnego rodzaju sterylności. Mimo tego, że są opisane brutalne sytuacje, zarówno brutalne fizycznie, jak i brutalne w takim społecznym wymiarze tego słowa, czyli takie sytuacje, które mówią o czymś, co nie powinno mieć miejsca, to i tak nadal jest to dość sterylny styl. Czyli nie jest to dwudziestolecie takie, jak opisywałby Szczepan Twardoch. To jest raczej dwudziestolecie opisane tak, jak autor chciałby, żeby ono wyglądało. Zresztą on jest skupiony na pewnych wątkach, tylko ich się trzyma, nie opisuje całego tła społecznego, które za tym dwudziestoleciem stało. Tym samym on w ogóle pozostaje na stopniu symbolizmu, więc to nie jest książka dla osób, które tego symbolizmu nie lubią i nie szukają w książkach.
A zatem Do zobaczenia w zaświatach spodoba Ci się, jeśli oczekujesz takiej sterylnej książki opisującej lata powojenne, końcówkę I wojny światowej i pierwsze lata powojenne we Francji. Spodoba Ci się, jeśli lubisz symbolizm, jeśli lubisz sterylny świat, jeśli lubisz jednoznaczne postaci. Nie spodoba Ci się, jeśli tego wszystkiego nie lubisz i liczysz na taką dosłowną, dosadną książkę opisującą być może jeszcze realia społeczne. Tego raczej nie ma. Wszystko jest zdystansowane i skupione na opowiedzeniu pewnej historii, pewnych postaci bez bardzo mocnego wchodzenia w ich motywację i w ich psychologię, ale jednocześnie posługującą się pewnego rodzaju symbolami, posługującą się tymi postaciami jako pewnego rodzaju postaciami wzorcowymi. A zatem, jeśli zachęciłem Cię do przeczytania Do zobaczenia w zaświatach, mam nadzieję, że spodoba Ci się ta książka. Jeśli Cię do niej zniechęciłem, mam nadzieję, że tym samym uniknęłaś albo uniknąłeś lektury, która by Ci się nie spodobała. To już wszystko. Do usłyszenia.